Witamy Państwa. No co prawda jeszcze drzewko niegotowe, ale jeszcze troszkę już bombki poczyszczone, zaraz będziemy łańcuchy
Dzień dobry. No ale przecież do świąt jeszcze chwilka, prawda? Zaraz po... Ja po ognie zaraz skoczę.
i wszystko będzie jak należy. Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy do wspólnego spędzenia pół godziny z nami.
Proszę Państwa, zapraszamy do wspólnego spędzenia pół godziny z nami.
Z nami.
Z nami.
O, służę uprzejmie.
Dziękuję.
No ale
Co ale?
tak na sucho?
A no właśnie, może by coś na ząbek.
No właśnie, no może...
Tak, to tylko co?
No. O, koreczki może. O.
Koreczki, tak, poprosimy koreczki.
Bardzo proszę.
Proszę pana, siedziałem całą noc.
Tak.
Tu mam taki rozrysowany już troszeczkę schemat, ale muszę pana wciągnąć. No. Zimno.
Oj, bardzo. A co to jest?
Ma pan jakieś pieniądze?
No, że... Oczywiście, że nie, no, <laughs> przecież jasne, że mam, tylko ja mam to powiązane, wie pan.
Pieniądze. Ach, związany to ja też mam. No dobrze, to zacznijmy od tego, widzi pan. Przede wszystkim trzeba zrobić spółkę cywilną. To my sobie zrobimy. Ja będę prezesem. No, nieważne. No. I teraz widzi pan, to jeszcze jest nic, to jest mały Miki, bo z tego tutaj zrobimy zoo.
Tak. Aha.
Pan będzie prezesem.
O.
Nie o, tylko zoo, tak się mówi.
Czy pan będzie nade mną?
Nie, ja będę tu, pan będzie tu, spokojnie.
A, no tak.
I teraz tak, to jest w ogóle jeszcze nic. Nam potrzebne są tak. Jedno rozgałęzienie na kraj, ale z innymi uprawnieniami, rozumie pan?
Tak.
To tu zrobimy filię sobie.
O, szkoda, że pan zgasił, bo chciałem pociągnąć.
Ja jeszcze będę potem palił, to panu dam.
Mhm.
Zrobimy filię Filia to będzie powiedzmy, zrobimy SA, będziemy mieli po 50% akcji.
My.
We dwóch.
Oczywiście.
Ale nam jest potrzebna zagranica. Musimy mieć takie oparcie. I za granicą, powiedzmy może jakiś taki kraj, wie pan, żeby nie było, że Niemcy, bo to źle widziane jest teraz.
Tak.
Francuza weźmiemy.
Dobra.
Ma pan żonę?
<laughs> Oczywiście.
W porządku. We Francji żona będzie dyrektorem zarządzającym, to będzie tylko jeden pracownik, a rada nadzorcza, my.
Tak?
Z tej i z tej łącznie.
Dobrze.
I teraz, proszę pana, tak, tu robimy skład celny, a z Francji robimy konto w Beneluxie,
Dlaczego?
bo tam jest lepszy układ podatkowy i można wziąć większy kredyt. Czyli żona będzie kombinowała tutaj z tym bankiem Benelux, natomiast zakupy Holandia, czy weźmy Liechtenstein, czy coś, przerzuci się pieniądze z tego banku na towar, który będzie jechał do nas.
Tak.
Weźmiemy tiry, bo to
A skąd weźmiemy?
kredyt.
Dobrze.
I pierwsza rzecz, tu już mam wypisane nawet faksy do nich. Bierzemy, proszę pana, 6 tirów rurek w czekoladzie. One jadą do nas.
A to pójdzie?
Panie, to wszystko jest sprawdzone.
A przecież to cło jest.
Nie ma cła właśnie, bo my tu robimy fundację.
Gdzie?
W Polsce. Z kapitałem zagranicznym w Beneluxu, przez żonę pana, fundację, którą kieruje moja żona.
A. Tak?
Już papiery złożyliśmy.
Aha.
I to idzie na fundację bez cła, bo to jest fundacja na rzecz, proszę pana, ministrantów chorych.
Tak? No właśnie, znaczy...
I oni te rurki dostają za darmo. Niby, bo oni podpisują, że dostali, ale nie dostali.
Aha. Aha. A to my te, oni, że niby je biorą, a nie biorą, a my je wtedy
I teraz te pieniądze, proszę... Tak. Co? No właśnie.
sprzedajemy.
<laughs> Tak, ale gdzie?
No w innym województwie.
No ja tam w województwie, proszę pana. Pchamy je do Sowieta.
Ach, no tak, bo tam...
Ja tam mam układ. Stamtąd przyjeżdża polistyren, proszę pana, który ja tutaj mielę. On jedzie do Niemców, ale pod płaszczykiem, że do Francuzów.
Aha. Aha.
I z resztówek od ruskiego bierzemy, co tam mają pod ręką, bo dużo nie mają.
No tak.
I tak, proszę pana, procentowo to będzie 58% pójdzie od razu tu za granicę do pana żony, ale z pełnomocnictwem mojej żony. 42% pójdzie na fundację, wpuszczamy w koszta i za pół roku jesteśmy paniska.
A musimy, będziemy coś mieli.
Już mamy.
Ja chciałem mieć samochód.
Samochody kupimy Mercedesy, ja myślę. Prawda? I dostawczaka Amerykana. Ale to jak będą pieniądze. Ja muszę teraz na Stegny pojechać, bo dziecko odbieram z zerówki.
No to oczywiście.
<clears throat> No nie mam wozu. Ma pan może stówę pożyczyć? No taksówkę chcę wziąć, no żeby dzieciak nie mówił, że autobusem po niego przyjeżdża.
Wie pan,
Ja zwracam, jak tylko z Luksemburga przyjdą pieniądze, to przecież dam panu.
oczywiście,
Mhm.
ale ja chyba nie będę miał stówy, <laughs> bo wie pan, to jest 50.
A ile pan ma? Konto numerowe, każdy ma dostęp i wie pan, karty kredytowe, wszystko.
No jasne.
Czeki. 50, 70, to dobrze.
70, 90 mam.
I tu pan ma 5, to jest 90.
Ale mógłby mi pan 25, bo ja miałem chleb kupić i...
To ja panu pożyczam 25. Dziękuję bardzo.
W naszej kuchni pełnej niespodzianek dzisiaj o tym, jak zrobić
Memu.
szampana. Do tego potrzebna jest nam butelka
Panu.
szampana i butelka wina. To może być wino słodkie albo
Słone.
wytrawne, prawda? Oraz rzecz bardzo ważna, balon. Balon.
Ten to jest?
Tak.
Ale zaraz to, a jak mamy
Szampana.
szampana i to wino, to dlaczego chcemy mieć drugiego szampana?
Żeby mieć dwa szampany.
Aha.
I teraz tak, kiedy otwieramy szampana, to ten gaz i bąbelki ulatują nam
Parę.
w powietrze, prawda? I tracimy go bezpowrotnie. W tym celu potrzebny nam będzie balon. I teraz ten cenny gaz i bąbelki wpuścimy do butelki
Wina.
wina, tak jest. Proszę.
Szybciutko zakręcamy,
Dlaczego?
żeby te gaz i bąble nam nie uciekły.
Aha.
Jak z tego
Nie pamiętam.
szampana. Wstrząśniemy, prawda? O, i fantastyczny, fantastyczny. Prosimy, prosimy, tak, szampan, który na pewno zadowoli każdego z Państwa. Proszę spróbować. Są bąble? Są.
Skór?
Jak tam, panie doktorze? Symuluję.
Sprawa jest naprawdę poważna.
Co pan mówi?
Mogą nawet wystąpić komplikacje. Pacjent wymaga wyjątkowo troskliwej opieki.
To on jest naprawdę chory? No, to żeśmy wpadli.
Ale na co?
No.
Odprowadź pana doktora.
Na lewo proszę.
To mamy kłopot.
No tak, no bo przecież lekarstwa teraz strasznie drogie są.
No co drogie lekarstwa? A pogrzeb jaki drogi, trzeba go wyleczyć.
Droższy?
No dużo droższy. Już ja nie mam tyle pieniędzy, żeby tak wyrzucać.
No, a te amerykańskie, co nam dziadek tu...
No to już niech dziadek nie wyrzuca lepiej tych pieniędzy właśnie.
No i
Ty mi już o tych pieniądzach nie mów.
choroba jest w domu i nie
Mamy chorego, weź no Arnold, gorącej herbaty mu przygotuj. Jest gorąca?
Opiekujcie się mną.
No opiekujemy się właśnie. No i jeszcze mu wrzucimy tych lekarstw. Co doktor mówił?
Ale on takiej herbaty to nie lubi.
To polubi. Teraz w chorobie musi to przyjąć. Ach, oczywiście gorąco.
No, mówiłem.
No się troszkę rozpuścił. Masz, no to wypij to do końca.
Ja nie lubię herbaty.
To jest dla twojego dobra, zdrowia. Pij. No co ty robisz, łamago ty?
Wylał lekarstwo.
Trochę się...
Swojego nie wylewa, a lekarstwo wylewa.
Gorące strasznie.
No ma być gorące, bo ci od środka ma zagrzać.
Sparzyłem sobie usta tutaj.
No ustaw się sparzy. Tak ma wypalone. No dobrze, to trzeba go wyleczyć. Czy przycupnij no tutaj przy nim.
No to się zarażę przecież.
Nic się nie zarazisz tam, od tyłu się nie zarazisz. Trzyma się z daleka od głowy.
Okryj nogi właśnie.
Okryj mu, co tam mu wystaje.
A tak, dobrze.
Dobrze, no to trzeba się nim faktycznie troszkę zająć.
Ale co, jak?
Spokojnie.
Książkę mi jakąś przeczytaj.
Nie dam książkę, to ci książka.
Jest książka.
No, za trzeci książki przyjdzie. I tak nic nie będziesz pamiętał.
Śpi? Nie, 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 spokojnie.
Śpi.
Jest taka sprawa, że ja nie dopuszczę do tego, żeby czterech dorosłych ludzi skakało wokół jednego chorego.
Wzmogła go gorączka.
No bo przecież to głupota.
Głupota. Umawiamy się tak. On powinien się poczuć troszkę lepiej niedługo. Wtedy my chorujemy, a on się nami będzie zajmował. Żeby była jakaś sprawiedliwość w tym domu. Nie chcę kwestionować, lekarz powiedział, że bardzo wyleczymy go. No. Karol! Staraj się zasnąć!
Jezus mnie ojciec przestraszył.
No. Byś sobie organizm uspokoił. No myślę, że do rana to się troszkę przesili.
A może jednak poczytam.
No. Masz coś ciekawego?
Dzieje jednego pocisku.
No spróbuj. Jak coś zrozumie, to czytaj dalej.
A nie, ale zasnął znowu.
No to poczekamy do jutra.
A co brat tak po ciemku siedzi? Nie szkoda oczu?
Pewnie, że szkoda. O, teraz lepiej.
O!
Co, elektrownia?
Nie, to chyba u nas. Pójdą sprawdzą. I jak?
W porządku? Co, elektrownia?
Nie, korki.
Ponownie witam w naszej kuchni pełnej niespodzianek. O właśnie. Dzisiaj pomówimy o tym, jak zrobić
Szembinę?
jajka.
Mhm.
Otóż często używamy jajek do ciasta, prawda?
Aha, no tak.
Żółtka albo białka używamy również
To ciasto.
do ciasta, tak? No i zostaje nam to oddzielnie i wtedy to się oczywiście marnuje, a w dzisiejszych czasach nic nam nie może się zmarnować.
Oczywiste.
Tu mamy właśnie białko i żółtko, specjalnie dla Państwa rozbite, bo ja w domu oddzielnego żółtka i białka nie miałem. I musimy teraz dopasować, gdzieś na pewno Państwo znajdą w śmieciach skorupkę. Prawda? Tylko żeby ta góra do tego tak nam pasowało. I kiedy mamy żółtko i białko Oddzielnie to łączymy, tak jeżeli pan mi może tutaj do kamery przytrzymać, tak?
Może ja panu przytrzymam. Ja panu mogę, tak.
To nabieramy teraz żółtko i białko do komory, czyli do
Do kamery pan powiedział. Próbki.
skorupki, świetnie. Proszę. Dbamy, żeby wszystko nam się zmieściło pięknie. Pięknie weszło w całości. O, przytykamy. I teraz oczywiście musimy to jakoś spoić.
Ale tu się panu majta trochę.
No to już nie czepiajmy się szczegółów, prawda? To możemy pozwolić sobie na taki luksus, żeby to wyrzucić. I teraz jeżeli pan może mi w tej chwili odwinąć trochę plastra, to ja bardzo proszę, żeby pan to puścił.
Ale ja tu trzymam.
Plastra lekarskiego, tak?
Czy? On się odwija? O tak. Proszę.
I zwykłym plastrem lekarskim możemy to, bardzo pana poproszę, skleić.
Proszę bardzo.
O! I to się powinno świetnie trzymać. I gdy takie jajko sklejone umieścimy w ciepłym miejscu od 4 do 6 tygodni,
A czy tak na gazie?
nie, to może być piekarnik, to może być jakieś ciepłe miejsce, nie wiem, pod kaloryferem, to nam pana nie grzeją, tak?
O mnie nie grzeją. Nie grzeją.
To u tych z państwa, gdzie grzeją oczywiście, to tutaj nam się to powinno wszystko pięknie zabliźnić, prawda? Ale my oczywiście nie możemy czekać 4-6 tygodni tutaj w telewizji, dlatego ja dla państwa mam takie gotowe. Proszę. Ja?
Pko?
Jajko. Porządny z niego chłop.
Porządny. Ale zbyt często zagląda do kieliszka.
Karol,
Idę już. Co tu się dzieje?
gdzieś ty był?
No ja w kuchni byłem.
Ratuj nas, tato.
Przecież tu choróbsko od ciebie wszyscy złapali.
Zaraza.
No ja nie wiem, co się dzieje.
Ty nie widzisz, jak mnie tu pali? Pali mnie rura tutaj cała. Co to jest? To już miałem. Masz. Teraz ty weź.
Zenek, napij.
A od tej strony, bo tu już było pite.
I Jankowi szybko podaj, póki gorące.
Czuję, jak mnie z tyłu też bierze. O!
Ojej.
Płuc nie czuję.
Co ja z wami mam, naprawdę?
Jednego takiego drania, tyle bakterii.
Przecież ja się też źle się czuję, ojciec przecież wie.
Jesteś zdrowy jak byk.
Chłopcom buty wyczyść, bo są brudne. I też tam jest pełno w tym brudzie zarazków, żeby nowe choróbska z tych butów.
Dziękuję za herbatę, tato.
Zrób mu nowej herbaty, bo już wypił. Widzisz, że wypił. Nigdy za dużo herbaty w chorobie.
Przecież ja się nie mogę wyrobić tutaj.
Bo się wleczesz ślamazarnie. Jak ty tu leżałeś, miałeś ledwo tam 39 czy coś, to wszyscy skakali dookoła ciebie.
Nikt nie skakał, ja spałem cały czas.
Nie gadaj. I jak skończysz, to idź mnie przynieść tych
I właśnie pomogło, tacie.
Patrz, dziadek.
proszków, co już miałem, ale nie polskich.
To mi się...
Patrz, jak dziecko wygląda, tylko australijskich. Droższych.
Ja już nie mam pieniędzy.
To weź to, co masz odłożone. No dobra, chłopaki, to teraz tak.
Proszę tu sobie tak.
Ja jutro mam pogorszenie troszeczkę. Arnold wychodzi niby z tego, ale pomału, jeszcze stan podgorączkowy, 7 z kreskami. Wy się zarażacie na krzyż, także przerzuty są. I przetrzymamy go tak, żeby wszystkie pieniądze wydał i jeszcze przynajmniej tydzień. Bo to nie będzie tak, że my tylko na niego skaczemy, a później on się po prostu <clears throat> gruchy kijem obija. Nie.
Pewnie, że nie.
I te pieniądze to też są nasze wspólne. Uwaga, może przyjść. <clears throat> Ale mnie tu pali mnie strasznie.
Daj trochę kocyka, no. Zenek.
O, rura, tak.
Głęboka wiedza, bezinteresowność, humanitaryzm do granic ludzkich możliwości. Wielki syn wielkiego narodu, patriota i lekarz, znakomity skrzypek, mąż, ojciec i dziad. Profesor doktor Jerzy Klemens Werner. Witam pana, panie profesorze. No i cóż, dzisiaj nie tylko spotkanie z telewidzami, ale również mamy tu gości w studiu, zgodnie z pana życzeniem i tysiącami listów. A więc od czego zaczniemy, panie profesorze?
Myślę, że tym razem nie będziemy roztrząsać jednego wybranego problemu, tylko skorzystamy z Państwa obecności i pozwolimy Państwu powiedzieć to, z czym do nas przyjechali.
Bardzo proszę, a więc kto pierwszy? Proszę pana.
Panie profesorze, jeszcze nie tak dawno całe moje ciało pokryte było różnorodnymi plamami mniejszymi, większymi. I o dziwo, od kiedy namówił nas pan do częstego, regularnego mycia, plamy te sukcesywnie zaczęły schodzić. I w zasadzie zeszły już prawie wszystkie poza jedną w takim jednym miejscu, ale obiecałem sobie, że i z tą plamą sobie poradzę. Tak sobie powiedziałem.
No cóż, brawo.
Myślę, że duże brawa dla pana, tak. No o tym miejscu może porozmawiamy później, bo może się uda przyspieszyć, prawda?
No tak właśnie myślałem.
Proszę, kto następny? Pan.
Szanowny panie profesorze, jeszcze pół roku temu byłem żołnierzem.
A teraz?
A teraz z tego miejsca chciałem serdecznie podziękować panu w imieniu własnym i całej jednostki. Odkąd uświadomił nam pan, że można prać onuce, atmosfera w kompanii uległa diametralnej zmianie, a ja nawet ten zwyczaj przeniosłem do cywila. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
No bardzo proszę,
Dziękujemy panu.
to jest coś. Proszę, kto teraz chciałby?
Może pani, proszę uprzejmie.
Panie profesorze, chciałam panu serdecznie podziękować w imieniu moim i mojej matki, ponieważ od kiedy zaczęła oglądać pański program, używa dezodorantu po myciu. Dzięki temu otacza ją przyjemny zapach. Może oglądać z nami telewizję i w ogóle zrobiła się pogodniejsza. Zresztą teraz też pewnie nas ogląda albo się myje, sama nie wiem.
To dla pani. Czystość, prawda? Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos?
Moja matka też się pogodna zrobiła.
No a może pan coś więcej?
No bo to było tak, kiedyś włączyliśmy telewizor i zobaczyliśmy pana doktora i jak pan doktor pokazywał,
Pana profesora.
No ale jestem również doktorem. Proszę kontynuować.
to pan profesor wtedy pokazywał, co należy robić z jamą gębową. I myśmy to dokładnie zaobserwowali, no i od tej pory atmosfera w naszym domu dosłownie o 180 stopni się zmieniła. Matka, jak już wspomniałem, na wstępie zaczęła się uśmiechać, ojciec dostał podwyżkę, a do siostry wrócił pierwszy narzeczony. No i teraz w związku z tą pogodną atmosferą to my sobie codziennie wieczorem robimy takie tut party i na tym, podczas którego szczotkujemy sobie nawzajem zęby, tak na wyścigi, kto pierwszy, no i kto właśnie najwięcej zębów wyszczotkuje, ten wygrywa kwiaty. Także bardzo dziękuję.
No brawo. Brawo.
Tak, to jest krok nawet naprzód w stosunku do tego, o czym mówiłem.
A jednocześnie i zabawa, prawda?
I to jest najważniejsze, żeby połączyć dbałość o własny organizm z zabawą i z przyjemnością.
I przepraszam, że jeszcze wtrącę i pogoda ducha, bo to się chyba liczy też bardzo.
I pogoda ducha. Bardzo ładnie pan to powiedział.
No cóż, może zakończylibyśmy tę pierwszą część, kiedy to słuchaliśmy Państwa, panie profesorze, a teraz poprosiłbym pana o taką wypowiedź podsumowującą to nasze dzisiejsze spotkanie, czy tam też razem, jak jesteśmy tutaj.
Tak. Po tym, co usłyszałem, muszę powiedzieć, że w moim sercu radość miesza się z żalem i szczęście, że takie słyszę głosy, a nie inne, przyćmiewa nieco coś, o czym właśnie teraz powiem. Otóż opuszczam Państwa.
Ale nie na zawsze, panie doktorze.
To właśnie jest sprawą niewyjaśnioną, ponieważ uznałem, spacerując dużo ostatnimi dniami, że moja misja może być uznana za skończoną. Polska stała się krajem ludzi zdrowych, czystych i pogodnych. Bakteria nie ma już wstępu na teren naszego kraju. Zostaje za granicą. Zdrowi są ludzie, uśmiechnięci, czyści i pachnący. Panie redaktorze, czy panu wierzy, że nadjazd autobusu na przystanek zwiastuje chmura zapachu?
Uwierzę, bo przecież nieraz wącham teraz.
Po zapachu nawet można poznać, która linia nadjeżdża. Widziałem też zdrowe zwierzęta. Widziałem człowieka, który leczył chorego ptaka. Ptak był skapceniały, kapało mu z dzioba. Podszedłem, okazało się, że był to ptak zagraniczny.
Oczywiście.
Jestem tu więc niepotrzebny. Bobry wesoło gryzą drewno, szczury biegają za myszami, lśnią im oczki, bo żadnej choroby w nich już nie ma. Nawet jeleń, który tak podatny jest przecież na wiele bakterii, nie może zachorować i pełną gębą je siano. Ludzie będą rodzili zdrowych ludzi. Jesteśmy nie tylko w Europie, ale chyba nawet w kosmosie. Dziękuję Państwu bardzo. No już właściwie prawie gotowe.
Jeszcze troszeczkę przypruszymy, ale już staraliśmy się.
I anielskim głosem.
Pół godziny, prawda?
Robota się w rękach pali. No ale czas na to, co chcieliśmy zrobić dla Państwa, to znaczy złożyć Państwu już bez żartów, na poważnie, bo spotkamy się nie tak jak zwykle za 2 tygodnie, ale troszkę później.
Proszę Państwa.
Jak się wszystko dobrze ułoży, to
Po pierwsze, spotkamy się na pewno po świętach i po Nowym Roku. W związku z tym, proszę Państwa, najlepsze życzenia świąteczne od nas na poważnie, szczere, spokojnych świąt. Bądźcie dla siebie mili. Nie tylko i dla nas, dla obcych również, dla wszystkich.
i dla nas, i dla obcych również.
Bądźmy dla siebie mili.
Nie jest łatwo, ale się czasem uśmiechnijmy, to będzie lepiej.
A w nowym roku naprawdę, naprawdę wszystkiego dobrego. Mamy nadzieję, że się z Państwem będziemy spotykali, no nie od początku, prawda?
Gdzieś tak od lutego, no, mamy małą przerwę, ale będziemy za Państwem bardzo tęsknić.
Będziemy ogromnie tęsknili. Mamy nadzieję, że razem z Państwem ten przyszły rok spędzimy w bardzo dobrym nastroju.
A więc do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Panie, popędzić panu kota?
Spróbuj pan, no.
No dobrze, przekona się pan zaraz.
No. Mądralo.
No już, proszę bardzo. Naprawdę pan chce?
No tak, chcę.
Proszę, proszę, o. O.
I need a hand to hold tonight and one bright star to remind me how dear is this life, baby. I've never known anyone like you. There's something very special about you. I can't imagine living without you. It's the way of the world and its motion, and no ocean can keep us apart. When the moment is right and you're holding me tight, you capture the beat of my heart. In my heart there's a fire burning, and there isn't a thing I can do. I'm resigned to the fact that there's no turning back, and I'll never regret loving you. Baby, I will go anywhere you lead, as long as you're there beside me. Baby, that's all I need. Hold me, hold me and never let me go. I'm always gonna care about you. Oh, I never wanna be without you. It's the way of the world and its motion.